Siemanko. Słuchajcie, czas odwiedzić kolejną francuską knajpę, której właściciel jest z Nowej Kaledonii. No właśnie, i czy francuską, czy nowokaledońską? Okazuje się, że Nowa Kaledonia jest terytorium zależnym od Francji. No i językiem urzędowym jest francuski. Zatem wszystkie naleciałości, jak język, kultura, czy też kuchnia są oczywiście z Francji. Swoją drogą Francja ma bardzo wiele terytoriów zależnych na całym świecie, tak jak Polinezja Francuska, jak właśnie Nowa Kaledonia, jak Gujana Francuska w Ameryce Południowej, jak wyspa Réunion koło Mauritius na Oceanie Indyjskim. No tak naprawdę jeżdżąc po świecie, słuchajcie, odkrywam coś niesamowitego. Mianowicie um, uświadamiam sobie, że około osiemdziesiąt procent krajów na świecie było kiedyś zależnych, czy w dalszym ciągu zależnych od tak zwanych mocarstw kolonialnych, takich jak Francja, Hiszpania czy Wielka Brytania. Pamiętam, jak półtora roku temu wylądowałem pierwszy, w zasadzie drugi raz, bo pierwszy raz byłem na Palawanie, po raz drugi na Filipinach, wylądowałem na wyspie Cebu. Okazało się, że równo pięćset lat temu, czyli w tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym roku, pierwszy raz przybył na nią Ferdynand Magellan i w miejscu, w którym przybył, dokładnie on przybył na taką małą wysepkę Mactan koło wyspy Cebu, która jest w zasadzie połączona mostem. Te, te dwie wyspy są połączone mostem. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że on wbił drewniany krzyż w miejscu, w którym wylądował na plaży i do tej pory ten krzyż drewniany stoi. Wokół niego została wybudowana kapliczka, potem na wyspie Cebu powstała bazylika Santo Niño, która do tej pory stoi, czyli bazylika Santo Niño, czyli Świętego Dzieciątka. A propos, co roku jest organizowany festiwal, tak zwany Sinulog Festival na cześć właśnie tego Świętego Dzieciątka. Odbywa się taka parada i to Święte Dzieciątko jest niesione po ulicach właśnie Cebu. Coś niesamowitego, ale to właśnie skłania mnie, skłoniło mnie wtedy do refleksji, jak taki jeden czyn w postaci odkry-, odkrycia nowego lądu przez Magellana spowodowała, że do tej pory Filipiny są no jakby bardzo religijnym i chrześcijańskim krajem, tak? Bo do tej pory główną religią jest chrześcijaństwo, a gdyby Ferdynand Magellan pięćset lat temu nie wylądował, słuchajcie, na wyspie Cebu, nie wbił krzyża i nie wybudował obok bazyliki, no pewnie Filipiny dalej by były jakąś tam, powiedzmy, naturalną wyspą. No podejrzewam, że ktoś prędzej czy później i tak by ją odwiedził, podbił, skolonizował.
albo chociażby zintegrował się z nią. Natomiast, natomiast to pierwsi zrobili to Hiszpanie i dlatego też akurat na wyspie Cebu mówi się językiem Cebuano, czyli Cebuano, spolszczając, gdzie w tym języku bardzo wiele jest naleciałości hiszpańskich. Praktycznie to jest powiązany język rdzennych Cebuańczyków z językiem hiszpańskim, ponieważ urzędowym językiem jest język Tagalog, czyli język, który się wywodzi z Manili i z tego rejonu Filipin. Natomiast co ciekawe, co ciekawe, drugim językiem urzędowym jest język angielski, ponieważ w bodajże tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku była, odbyła się wojna hiszpańsko-amerykańska, gdzie Amerykanie wyparli Hiszpanów i od tamtej pory do kultury filipińskiej znowu przedostały się amerykańskie kanony, amerykańskie akcenty, chociażby w postaci języka. To jest, słuchajcie, piękne, to jest niesamowite, że każdy kraj, który odwiedzam, ma taką historię dosyć burzliwą. To jest niesamowite, jak wywarcie wpływu, jak wpływ jednego człowieka może wywrzeć niesamowite zmiany w kulturze, w społeczeństwie, w religii. Weźmy, weźmy chociażby Wietnam, który tak naprawdę był kiedyś kolonią francuską. Całe Indochiny, czyli Kambodża, Laos również. Słuchajcie, weźmy pod uwagę na przykład Indię. Jeżdżąc, słuchajcie, ja tak, jeżeli odwiedzam te wszystkie kraje w postaci tutaj Azji Południowo-Wschodniej, od razu można stwierdzić, która, który kraj był jaką kolonią, który kraj był na przykład kolonią brytyjską, w którym, w którym kraju się jeździ na przykład po, po lewej stronie. Podejrzewam, że osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent krajów, w których się jeździ po, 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 po lewej stronie, było kiedyś koloniami brytyjskimi, chociażby tak jak, tak jak Indie właśnie. A propos jeszcze Wietnamu, przypomniało mi się, jak byłem e, bodajże też w zeszłym roku e, w miejscowości Da Nang e, i tam są e, obok takie wzgórza, które się nazywają Bana Hills. Słuchajcie, to jest e, jak dla mnie jeden z cudów świata, ósmy, dziewiąty cud świata, słuchajcie, który um, mianowicie wygląda tak, że na wysokości półtora kilometra, na wysokości tysiąca pięciuset metrów Francuzi um, zaczęli budować um, coś na wzór um, takiej miniaturowej wioski e, z największymi zabytkami um, Francji. Czyli tam jest um, um, są różnego rodzaju zamki, kościoły, e, pałace, uliczki francuskie, słuchajcie, winiarnia. E, Tam jest tak niesamowity klimat. Wpiszcie sobie um, Bana Hills, to po prostu um, będziecie pod wielkim, pod wielkim wrażeniem. E, Dlatego też mówię, e, kolonizacja, słuchajcie, mia, miała, ja osobiście nie jestem zwolennikiem kolonizacji oczywiście, natomiast kolonizacja ma, ma swoje plusy i minusy. Ja pamiętam, będąc e, na przykład w Australii e, czy w Nowej Zelandii, e, nie widziałem ani jednego aborygena, tak, w Australii, czy e, tylko jednego Maorysa widziałem lot, na lotnisku w, w Nowej Zelandii, w Auckland. E, Natomiast nie mi to oceniać, czy kolonizacja była dobra, czy była zła, bo gdyby nie rewolucja pewnie przemysłowa w Europie w dziewiętnastym wieku i w osiemnastym wieku, to pewnie większość mniejszych wysepek, które by nie zostały do tej pory podbite czy skolonizowane, do tej pory by tam były pewnie jakieś rezerwaty, rezerwaty przyrody z, z Indianami. Czy to dobrze, czy to źle? Nie wiem. Natomiast, natomiast niestety mamy tak, jak mamy i dlatego też pamiętajmy o tym, że wszystko, co robimy w naszym życiu, będzie miało konsekwencje w przyszłości. To, co robimy dzisiaj, jutro już będzie historią. I dlatego też róbmy dobrze, żeby to nasze postępowanie zapisało się dobrze na kartach historii. Bo wpływ nawet jednego człowieka może mieć ogromne skutki na losy świata. Tak jak to pamiętamy było w historii. Słuchajcie, takie widzicie, czasami mam rozkminki jeżdżąc po tym świecie i odwiedzając albo Makao. Słuchajcie, też byłem w Makao w zeszłym roku. Makao było jeszcze do niedawna kolonią portugalską. Słuchajcie, do tej pory nazwy ulic są w języku portugalskim. Drugim językiem urzędowym jest język portugalski. Niesamowite, przepyszne. W ogóle ja wariuję na temat tych ciasteczek, tych cheesecake portugalskich. One są w dalszym ciągu dostępne w Makao, tak jak zresztą w całej Portugalii. Jest to narodowy przysmak. Więc no tak jak widzimy wszędzie, czy w Ameryce Południowej, słuchajcie, cała Ameryka Południowa mówi po hiszpańsku, jedynie Brazylia mówi po portugalsku. Większość krajów, z tego co kojarzę, afrykańskich, nigdy nie byłem, było kiedyś związane z Francją. Czy na przykład wyspa Haiti. Słuchajcie, jaka jest różnica pomiędzy Haiti, państwem Haiti, a Dominikaną, która jest, które są obok siebie, prawda, na tej samej wyspie. Jedna to była kolonia francuska, druga to była kolonia hiszpańska. Słuchajcie, historia, ja uwielbiam historię, dlatego że To, co człowiek zrobił kiedyś, konsekwencje tego, czy jakieś plusy tej właśnie działalności, czy minusy odczuwamy czasami nawet do tej pory. Także pamiętajcie jeszcze raz, róbmy dobrze, żeby zapisać się pozytywnie na łamach historii. Lecimy. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, jeżeli wam się podoba content, skomentujcie te moje dzisiejsze wywody, ponieważ takie rozkminki, rozkminki czasami mi towarzyszą, jak właśnie podróżuję po tym świecie i zastanawiam się, dlaczego akurat w tym miejscu mówi się po angielsku, w tym miejscu jeździ się lewą stroną, albo w tym miejscu jest taka, a nie inna wiara czy religia. Bądźcie ze mną, lecimy na kolację do e, francusko-nowokaledońskiej knajpy e, pod tytułem La Marine, e, gdzie właściciel ma na imię Manolo, notabene jak te słynne szpilki. Lecimy. Swoją drogą powiem jeszcze wam, że e, no, nam, czyli Polsce, przydałaby się taka chociaż jedna malutka wysepka, takie terytorium zależne, gdzie człowiek by pojechał na drugi koniec świata, zobaczyłby polską flagę, zobaczyłby e, polską, polskie godło, polską banderę. E, Fajnie by było, myślę. No. Szkoda, że e, Polska nie zdobyła, e, czy nie wylądowała kiedyś na jakiejś wyspie, wysepce e, i nie zaadoptowała ją e, dla nas. Chociażby taki Bornholm, no, um, który jest oddalony o tam sto kilometrów, czy nawet niecałe od, od naszych granic. Słuchajcie, jesteśmy pod knajpą. Tak wygląda logo La Marine. E, dlatego, dlaczego La Marine? No bo znajduje się nad y, takim wielkim jeziorem e, w miejscowości Chaweng, e, tutaj na wyspie Koh Samui. Chodźmy zobaczyć, czy jest... O, chyba jest nasz przyjaciel. Hello, my friend. Hi. Hello. Sadikap. Yeah. Today I recording movie about.
Oh, how are you?
Hello, bro. <laughs> Yeah.
Yeah, you okay?
<laughs> Yeah.
<laughs> The best meat ever in this place. That's why you come all the time. <laughs>
Exactly. That's why I'm recording movie, and that's why I'm trying to explain the people, the Polish people, why, um, what is the difference between uh, French and New Caledonia? Well, I try to explain.
Oh,
Um, yeah.
eighteen thousand kilometers from France to New Caledonia.
eighteen thousand. Ah, eighty.
eighteen thousand. So I live between Australia and New Zealand.
Yeah.
It's French colony.
Yeah, exactly.
I'm French.
Yeah, you are French.
<laughs> But from the island.
<laughs>
I born, I born over there.
Okay. Let's check the menu, guys. <laughs> Okay.
Good.
No i słuchajcie, tak jak sami słyszeliście, e, Nowa Kaledonia, a kuchnia francuska. Właśnie zaraz Wam pokażę kartę. O, thank you so much. Um, zaraz Wam pokażę kartę. E, Wygląda rewelacyjnie e, menu, a ceny są e, w batach, czyli są e, nie w euro, e, czyli jest o wiele, wiele taniej. Słuchajcie, tak wygląda karta. Oczywiście większość potraw jest francuskich. E, Co tutaj mamy? Fondue. A fondue jest to taki mm, rozgrzany kociołek z mm, specjalnym serem roztopionym, gdzie w tym roztopionym serze macza się e, różnego rodzaju e, kawałki mięsa, typu na przykład e, wołowinkę e, czy filet z, mm, z wieprzowy, e, czyli polędwicę wieprzową. Tutaj mamy tatara, mamy przystawki. Zobaczcie na ceny. Ceny są w granicach dziewięćdziesięciu stu em, batów, czyli w granicach dwunastu trzynastu złotych. Tutaj mamy jakieś snaki, fish and chips, burgery. Mm, e, No i e, to, co najlepsze, słuchajcie, e, beef carpaccio, beef tatar, tuna tatar, e, w granicach, wszystko w granicach dwustu pięćdziesięciu, dwustu dziewięćdziesięciu, trzystu batów, czyli jakieś w granicach dwudziestu pięciu, e, trzydziestu do czterdziestu złotych, e, słuchajcie, maksymalnie. E, I e, to, co dzisiaj będziemy jedli, słuchajcie, mięsa. E, onglet, bavette i filet. To są, słuchajcie, ym, trzy rodzaje e, wołowiny e, z różnych e, oczywiście kawałków wołowiny. E, Ja akurat jestem pasjonatem onglet, e, czyli to jest taki specjalny, e, pokażę Wam, jak em, dostanę zamówienie. To jest taki specjalny e, rodzaj e, em, wołowiny z mostka wołowego. Jest przepyszny, słuchajcie. E, Mamy pastę, e, mamy tajskie jedzenie oczywiście, które jest niezbędne we wszystkich restauracjach, nawet e, francuskich czy włoskich, ponieważ e, no, przeważnie przychodzą pary mm, właśnie tajsko, e, m, zagraniczne, czyli e, włosko-tajskie, francusko-tajskie em, czy e, niemiecko-tajskie. Słuchajcie, dostaliśmy już em, nasze, nasze danie. Zobaczcie, jak to obłędnie wygląda. E, To jest właśnie ten kawałek mostka, o którym mówiłem. Frytki oczywiście własnej domowej roboty. E, Shallot sauce, no i side salad. Słuchajcie, wszystko jest tak skomponowane, że smakuje po prostu genialnie. Okej, smacznego.